Witajcie, cześć! W tym materiale powiemy o produktach na zimę, znanego chyba wszystkim Dunlopa. Priorytetem marki Dunlop jest zachowywanie najwyższej możliwej przyczepności do drogi, nawet w trudnych warunkach oraz podczas jazdy z wysoką prędkością. Ten cel przyświeca marce Dunlop w zasadzie od początku jej istnienia, a przedsiębiorstwo to powstało w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. Co ważne, od dwutysięcznego roku należy w Europie do koncernu Goodyeara. Zacznijmy sobie od całorocznej nowości, czyli opony Dunlop All Season dwa, która produkowana jest w rozmiarach od czternastu do dziewiętnastu cali. Czymś, co wielu z Was rzuciło się już w oczy, jest wykorzystanie bieżnika z występującej już na rynku opony, czyli Dębicy Navigator trzy. Natomiast, co ważne, korzystanie z występujących już sprawdzonych bieżników jest dosyć powszechną praktyką. Przykładem tego może być nowość od Pirelli, czyli model Power G Winter z bieżnikiem Cinturato Winter. W tym przypadku producent skorzystał ze sprawdzonego wzoru opony już wspomnianej Dębica Navigator trzy, który to bieżnik, co ciekawe, był już brany pod uwagę jako jeden z wariantów dla całorocznej opony Goodyeara. Nic więc dziwnego, że producent chciał go wykorzystać raz jeszcze, robiąc lepszą wersję sprawdzonej już opony. Nowa całoroczna opona Dunlopa to gwarancja wysokich przebiegów, skutecznego hamowania i dobrego prowadzenia, a to wszystko z racji na fakt zastosowania w niej najlepszej mieszanki opon Goodyear. A więc można powiedzieć, że jest to swego rodzaju pomieszanie opony Dębicy Navigatora trójką z oponą Goodyear Vector Four Season generacji trzeciej. Czymś, czego nie widać gołym okiem, a co zmieniło się w tej oponie, to dopracowany kształt osnowy, który w powiązaniu z wytrzymałymi materiałami konstrukcyjnymi, zwiększającymi sztywność opony, poprawia prowadzenie na mokrych i suchych nawierzchniach. Do tego dochodzą już powszechnie znane i stosowane lamele trzy D, które umożliwiają boczne i wzdłużne blokowanie się bieżnika, zwiększając jego sztywność podczas hamowania na mokrej, jak i na suchej nawierzchni, zapewniając jednocześnie liczne krawędzie do zapierania się o śnieg. Do tego wszystkiego dochodzi bardziej zoptymalizowana powierzchnia styku opony z nawierzchnią, która tworzy bardziej równomierny rozkład nacisku opony do drogi oraz wspomnianą już wcześniej większą trwałość bieżnika. Oczywiście, jak ta opona całoroczna, musi mieć oznaczenie homologacji zimowej. Wyprodukowana jest w Europie, oczywiście kierunkowy wzór bieżnika. Sprawdzimy sobie, jak wygląda tutaj wysokość oraz twardość mieszanki. Opona w rozmiarze dwieście pięć pięćdziesiąt siedemnaście. Niestety, niestety rantu ochronnego nie posiada. Wysokość bieżnika nie jest jakaś tutaj zachwycająca, natomiast jest to siedem przecinek sześć milimetra.
Twardość mieszanki w granicach siedemdziesięciu punktów w skali Shora. sześćdziesiąt osiem tutaj w środkowej części. W różnych miejscach mieszanka będzie miała różną twardość. Ciekawą informacją jest fakt, że wprowadzenie nowego modelu na rynek poprzedziły tysiące godzin pracy i badań nad tym produktem. Prace badawczo-rozwojowe, na które przeznaczono ponad dwanaście i pół tysiąca godzin, obejmowały zarówno testy drogowe, jak i wirtualne symulacje. Dzięki temu ten produkt, nowy produkt, oferuje bardzo dobre osiągi w rozsądnej cenie, co, jak wynika z badania konsumenckiego na zlecenie Goodyeara, odpowiada na kluczowe potrzeby ponad połowy kierowców. Ta lepsza cena jest spowodowana tym, że producent już nie musiał tutaj wymyślać bieżnika na nowo, a więc wiązało się to z pewnymi oszczędnościami. Model Wintersport pięć jest to już sprawdzona propozycja, wprowadzona na rynek w dwa tysiące piętnastym roku. Oczywiście w międzyczasie otrzymywała kilka aktualizacji związanych ze wzbogaceniem opony o nowe technologie, aby mogła nieprzerwanie być konkurencją dla modeli z klasy premium. Dostępna jest w rozmiarach od piętnastu do dwudziestu jeden cali. No i tym, czym, czym tutaj się może wyróżniać, to bardzo duża ilość klocków w oponie oraz dodatkowe krawędzie, które przylegają do nawierzchni drogi, pozwalając uzyskać znakomitą trakcję i świetne prowadzenie na śniegu. Możemy to zobaczyć tutaj w rowkach, które, jak widzimy, nie są proste, co daje dodatkowe krawędzie, oraz tutaj na blokach z jednej i z drugiej strony rowka mamy takie jakby trójkątne nacięcia, właśnie dające dodatkową przyczepność na śniegu. Jak możemy zobaczyć, na bieżniku mamy lamele pofalowane, ustawione pod różnymi kątami. Jak możecie zobaczyć, te ustawione kątowo lamele w centralnej części łatwo się otwierają, co możecie tutaj zobaczyć na przykładzie. Jestem w stanie tutaj cały taki jeden klocek po prostu odgiąć od opony, a to oznacza, że będą mocno trzymały się na wierzchni, a więc dadzą nam doskonałą przyczepność boczną na śliskich zimowych drogach. W połączeniu z głębokimi rowkami odprowadzającymi duże ilości wody i błota pośniegowego będą zmniejszały ryzyko akwaplaningu i pomagały tym samym zachować kontrolę na mokrych drogach. Na oponie możemy też spotkać wyróżniający się rant ochronny. Tutaj, jak możemy zauważyć, jest on nawet tutaj oznaczony przez producenta w jednym miejscu.
który ma zminimalizować ryzyko otarcia się naszej felgi z przykładowym krawężnikiem. Bloki opony nie są tutaj niczym połączone, co daje właśnie dużo miejsca na wspomniany śnieg, błoto pośniegowe czy też wodę, a więc opona bardzo fajnie może się zachowywać właśnie w tych trudniejszych zimowych warunkach. W zewnętrznej, tej barkowej części opony, jak możemy zobaczyć, spotykam tutaj lamelki, takie nacięcia równoległe do kierunku toczenia się opony, które mają przeciwdziałać siłom bocznym, które na tą oponę mogą występować, tak aby była bardziej stabilna w zakrętach. Sprawdzimy sobie teraz, jak wysoko, jak wysoka jest ta opona, jaki ma bieżnik. Sprawdzałem to wcześniej, jest tutaj ponad dziewięć milimetrów, w granicach dziewięć dwadzieścia, dziewięć trzydzieści milimetra. Niezależnie czy będziemy to mierzyć na środku, czy z boczku, jest to właśnie w granicach dziewięć przecinek trzy milimetra, więc opona jest stosunkowo wysoka, jak na, nawet jak na opony zimowe. Co do twardości bieżnika, może to być nieco trudno sprawdzić, ma bardzo dużo nacięć, ale jest to w granicach siedemdziesięciu trzech punktów w skali Shora. W niektórych miejscach jest oczywiście miększa, tak jak to występuje w większości opon. Dajcie znać, jakie są Wasze doświadczenia z oponami marki Dunlop. Jeżeli są jakieś pytania, chętnie na nie odpowiemy w komentarzach. A ja serdecznie Wam dziękuję za uwagę i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Witajcie, cześć. W tym materiale powiemy o produktach na zimę znanego chyba wszystkim Dunlopa. Priory-, kurwa. Priorytetem. Dobra.